Nagrywamy czternastego grudnia, jak wam obiecałam, odcinek z tych motorów z Toca Boca. Jesteśmy w Brookhaven i będziemy jeździć do dzielnicy Krakowa, z dzielnicy do z dzielnicy Krakowa do, do dzielnicy Krakowa, tylko że do tej dzielnicy Banan, a będziemy jeździć do takiej dzielnicy, czyli że do naszego miasta Brookhaven, ale to już nie jest Brookhaven. Teraz od dzisiaj na tym filmie to będzie Jelenia Góra, więc tak jak było w tamtym odcinku i on się pojawi czternastego grudnia, czternastego i tamten też czternastego, więc idziemy sobie chatkę wybudować. Widzę, dzisiaj śniegu to dużo jest. Dobra, lecimy gdzieś tutaj, gdzieś tutaj w pobliżu. Kto tu ma chatę wybudowaną? Dobra, to może... Nie no, to jest zabrana, no nie wierzę. Aha, tutaj są, nie są zabrane. Wcześniej miałam ten domek, jak jeszcze raz, a wcześniej grałam. Hmm. Sobie wybiorę na przykład ten. O, o ten. Ok. I, i zmienię oczywiście swoją postać. Co się stało z tymi drzwiami? Nie no, nie wierzę. Nie no, drzwi mi się zaklinowały, no serio? Nie no, nie wierzę, no jeszcze tego nie było. Żeby komuś się drzwi zaklinowały. Oh my gosh. Dobra, chyba że zrobimy tak, że wypchniemy te drzwi jakoś. Chyba że one się same zrobią, a ja się pójdę przebrać. Okej. Jesteśmy w moim pokoju. I ja się ubieram dzisiaj na niebiesko. Dzisiaj się ubierzemy na niebiesko, bo będziemy oczywiście jechać do Krakowa, ale tam nie będę chyba, kurczę, w byle jakich ubraniach, bo tam to w ogóle już boję się chodzić w tej dzielnicy bananowej. I ja sobie dzisiaj ubiorę na przykład taką koszulkę niebieską. Czekajcie, jak w niej wyglądam. O, no taką, o. Bądź sobie dzisiaj zmienię może fryzurę i sobie zafarbuję włosy, bo już nie mogę patrzeć na te brązowe. Po prostu one mnie wkurzają, te brąz. Bo one są takie dziwne. Takie mają taki, taki kolor, taki za...
Taki blond, taki blond kolor mają. Tak, o, i ja bym sobie zafarbowała na niebiesko, więc będę dzisiaj farbowała. I już, po prostu będzie z głowy. Nie będę już musiała więcej się nimi przejmować. Tak, o, te, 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 te spodnie. I muszę sobie tego y, kotka usunąć. Okej. No kurczę, wejdź na moje konto. O, mogę usunąć tego kota. Teraz włosy nie usuwamy, bo nie chcę się pokazywać. Tutaj łysa. Dobra, i teraz dajemy B, L, U, E. Nie jakie E. K, Y, U, U, E. Dobra, jest. Okay. I ja sobie zafarbuję włosy na taki kolor. O. Dzisiaj sobie po prostu tak będziemy wyglądać. I zobaczę, czy mi się te drzwi odblokowały. No oczywiście nie. Można zrobić reset i można sobie nowy, inny domek zainstalować. Nie. Nie, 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 nie. Ale można tak. Ej, a, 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 a o co tu chodzi? A, bo to jest licznik, kiedy sobie chyba mogę odblokować drugi domek. Bo to jest serio. Mega, przecież mi się ktoś do domu może wkraść. Bym musiała kogoś zbanować, żeby mi nie wchodził. No ale dobra, jak muszę do tego Krakowa, to muszę. Jestem zmuszona tam jechać. Więc muszę. I to mu... O, chyba będę mogła sobie nowy domek odblokować. Jej! Sobie ten chcę odblokować. Nie, nie da się. Będę spała z otwartymi drzwiami najwyżej. Okej, jedziemy. Jedziemy do tego Krakowa. I nie wiem, co tam w ogóle będzie, bo w tym Krakowie to, to, to nie jest dzielnica tego, raczej tego banana. To jest dzielnica jakiejś takiej wioski. Albo i nie, nie wioski. To, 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 to jest taki hotel. To po prostu są hotele, niektóre są bardzo płatne, one są za Robux, więc będę musiała skorzystać z innych hotelów, które są normalno, no za darmo. I co, co ja robię? Które są za darmo i możemy sobie zwykle normalnie jechać.
No na razie to są, tutaj są chyba, to nie, to nie tak. Ale my do Krakowa akurat polecimy sobie samolotem, bo mi się nie chce, kurczę, prowadzić tego auta, bo ja za bardzo nie potrafię. O, o, o. Lecimy. I nie wiem, po co ja wzięłam do kompletu te krótkie spodnie, ale dobra, już nie tak idźmy. Okej. Lecimy. Okej. Ostańmy się tak. A, a, co tu chodzi? Czemu światło wszędzie zgasło? A, bo ja zgasiłem. Nie, ja nie chcę być pilotem, ja i tak będę prowadzić. Okej. Co tutaj mam robi się? Oho! Lądujemy! Wylądowaliśmy! A szybko lecimy na... I tutaj mamy swoje walizki do odebrania. No faktycznie, tam leży jakaś walizka. Niby przewieźli tutaj moje... Mój hotel niby tu jest. Jeszcze jakąś burgerow-, burgerownię mam blisko i mogę sobie zjeść w każdym czasie. Dobra. I będę głodna. Wtedy mnie nie zagłodują, ale i tak mam na dole sklep. A ja tu wczoraj jeszcze nie nagrywałam, to robiłam content tutaj. To ma być niby mój hotel. Nie zamawiałam takiego. Ale chyba się pomylili i nie dali mojego hotelu. Nie, to nie mój hotel. Chyba że mi tamten dadzą za te robuxy, a jak nie, to będę mieszkać po prostu w takich innych domkach. Dobra, lecimy. No jej, ciuniu. No ileż tak, no. Będę tutaj pędzić sanie Mikołaja, które są za pręt, ale my się wkradniemy. O, o, tutaj. Nie, i widzicie, nam się nie da oszukać. Nie możemy polecieć, bo one są za Premium. O, tu. O, za premium. A ja bym chciała się tak bardzo przelecieć tymi saniami. Ale nie mogę, bo nie mam premium. Dobra. No nie, śnieg stopniał. Dobra. O, nie. Nie, jak widzicie, no nie dadzą nam. A no dobra, nie. Czyli muszę sobie szukać innego domu. Bo ja tu przyleciałam na czternaście dni. I może w kinie jakiś dom znajdę. Będę mieszkać po prostu w sali kina. No, tam też można sobie fotel, hotel wynająć. Tylko gdzie jest ta sala tego kina? Kradniemy się i będziemy tam mieszkać. O, film mamy puszczony. Można sobie oglądać. No ale jakiś nudny ten film. Może ja wrócę z tego Krakowa. No ale miało być o Krakowie, to dobra, to będę. To ja sobie pójdę wyżej. Jest sala cała dla mnie. Mogę sobie tu robić co chcę. To taka cisza w tym kinie. La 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 la. Jak sobie śmiesznie usiądłam. Noga na kolanie i wszystko. A jaka cisza przez chwilę została w tym kinie. Gdzież to? To taka cisza. O. Maja. Chyba pójdę sobie z tego Krakowa. Znaczy pójdę sobie do sklepu. Tutaj. Policja w Krakowie, no po prostu nie wierzę. Co się znów stało? A ja auto nie zamknęłam. Na szczęście mam kluczyki. Może sobie pójdę na jakąś pizzę. O, o tak, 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 tak. No i już jutro wracamy. No ale będzie śmiesznie. Będę szybko pędziła na samolot. Ale do kogoś się wkradnę i pójdę spać. Dobra, to już się robi chyba wieczór. To idę do swojego hotelu. Okej, idę. Idę do swojego hotelu. O.
Idziemy, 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 idziemy. Aż w końcu dojdziemy. <laughs> I doszliśmy. Ja muszę skorzystać z toalety. <laughs> Okej. Nie, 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 nie. Tylko nie wierzę, to nie ma łóżka. A na czym ja teraz będę spała? A tutaj można pójść sobie spać? Nie, tutaj hotel mi bez łóżka dali. No co to za hotel bez łóżka? Już tak to się spać nie da. Nie. Wystawiam złe opinie na ten hotel. U mnie się już robi wieczór. Ja... U... Policjanci. Ale odcinek o policjantach to będzie rzadko bardzo, bo to bardzo rzadko ktoś tu jest policjantem. U! Ej, widzowie, mam pomysł. Ukradniemy coś w Krakowie, ciekawe czy mnie złapią. <laughs> O, to by było dobre. Że ja coś biorę sobie ze sklepu, wchodzę, kradnę, oni mnie łapią. Dobra, gdzie mamy tą, te, te dropsy? Okej, oni są chyba zajęci. Oni nie złapią. O, tworzymy bombę. Okej, tutaj, o, podstawiamy. Bierzemy. To jest najlepsze. La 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 la. A oni się nawet tym nie interesują. Ale dziwaksa. Kasa, kasa, kasa. Ten je ciastko i tutaj przychodzi. Oni mnie łapią. Łe. Dobra, które to były ręce do góry? <laughs> Ja się cieszę. Hopsiu. Hopsiu. Pompki. Po, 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 pompki. Co on ze mną teraz zrobi? On mnie wsadzi do więzienia? O no nie, <laughs> no nie, no nie. Mówiłam, że mnie złapią? Mówiłam od razu, że mnie złapią, ale my się wydostaniemy stąd. No mówiłam.
Jest tutaj to? I nie pilnuje. Popatrzcie, jak stąd wyjść. Kasa, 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 kasa. Jak to kasa, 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 kasa. La, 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 la. O, ja muszę dzisiaj wracać z Krakowa. Ale może jeszcze jedną bombę wybiję. Jeszcze jedną postawię w banku. Będzie git. Chyba nikt nie zadzwoni na policję. Jak sobie jedną bombę podstawię. <laughs> E, czekajcie. Syty, ary, by, r? Syty, ary, byry, o, oks, Starbucks, coś tam. C, O, F, F, E, E, Sofa. <laughs> Starbucks sofa. Nigdy o tym jakimś nie słyszałam, ale Starbucks słyszałam, ale o takim czymś to nie. O, kartę muszę sobie wziąć, żeby tam wejść. W ogóle. Gdzie ta karta? No. O, o. Okej. Mm. Dobra. Lecimy do banku. Bierzemy bombę. Robimy tak. I co, znowu łapią? Oni będą mnie codziennie łapać po prostu. I co, teraz coś przyjeżdża? O, przyjechało! Ej, no nie wierzę. Minuta, już przyjechali. Nie wierzę. Jestem tu w minutę, oni już są. Kasa, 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 la, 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 la. Teraz zejdź. Kasa, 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 i mama, mama. Muszę się bronić! Muszę się bronić! No, jeszcze jakieś pokazy mody będę robił. Dobra. Szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekam! Z kasą! Uciekam! La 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 la, shake la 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 la. No że na mnie znowu wsadzą! A ja muszę dzisiaj z Krakowa wracać. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. I będę sobie tak śpiewać, zanim mnie nie złapią. Idę do samolotu. Szybko do samolotu, do samolotu, do samolotu będę musiała iść. Zaraz, to jest babka za pacy, a pacy. <laughs> Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dance, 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 dance. Się nie poddam, się nie poddam. I tak będę, i tam będę. Szybko, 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 szybko na lotnisko. A on mnie na lotnisku goni. Zaraz jest policja. Nie ma tego policjanta, ale super. No to mega. Teraz mogę sobie uciec normalnie. A tutaj go nie ma? Nie. Na szczęście. Dobra, mogę uciekać. Chyba że stoi przed lotniskiem. Nie, albo nie. Okej, dojeżdżamy do mojego domu. Ale jest chyba na policji. Będzie mnie łapał. Dobra, dobra, lecimy, lecimy, lecimy na policję. Lecimy na policję. La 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 la. La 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 la. Nie, no i nie ma nikogo. Ale super, jedziemy do mojego domu. Teraz się nie muszę przejmować. Bo nie wiem, gdzie już moja chata była. Chyba tutaj, o gdzieś. Tak, tutaj. Ciekawe, czy mi się drzwi zresetowały. Chyba, no muszą mi się zresetować. O! Ale to był szalony dzień w Krakowie. Nie, no mi się dalej nie zresetowały. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innego, innego filmu każdego. I pa!